Ja mam pytanie w języku polskim do pani prezes. Czy z tego, co dzisiaj widzieliśmy, wynika, że Visa ma poważne plany wejścia w działalność związaną nie tylko z przetwarzaniem płatności, akceptacją płatności, ale też działalnością promocyjną, marketingową, analityczną zachowań klientów, jaką ofertę złożyć, kiedy ofertę złożyć, profilowanie zachowań. Bo tak to wyglądało dzisiaj z prezentacji. Jeżeli tak, to prośba o pokazanie jakichś kalendarzowych takich przybliżeń, czy to ten rok, czy przyszły.
Tak.
Dziękuję.
Rzeczywiście jednym z podstawowych produktów czegoś, co Visa Europe określa jako Visa Future of Payments, spolszczając, może nieporządnie, panie Sławku, ale spróbuję, po prostu mówiąc o produktach płatności nowej generacji, bardzo dużo będziemy mówić, tak jak podkreślałam, szczególnie na rynku polskim, ponieważ pierwsza grupa rynków, na których wdrażany TMS będzie, to właśnie Polska i parę innych krajów, o produkcie, który pozwoli zaoferować coś nowego, nową jakość i ciekawego dla tego, który najbardziej się liczy w konfiguracji systemów płatniczych i cieszę się, iż moi przedmówcy potwierdzali, iż konsument jest głównym ogniwem w tym łańcuchu płatniczym, nad którego potrzebami i realizacją potrzeb powinniśmy się koncentrować, w związku z czym TMS jest właśnie odpowiedzią na potrzeby nowoczesnego konsumenta. Co to jest? To nie jest nic nowego jako koncepcja, natomiast Visa jako organizacja, jako system, który nie tylko jest systemem płatniczym, ale przede wszystkim organizacją przetwarzającą całą masę transakcji, jest w stanie skonstruować poprzez inteligentną analizę informacji, które posiadamy. Oczywiście jest to informacja anonimowa z zachowaniem wszelkich praw ochrony danych konsumenta. Natomiast jest to bardzo ciekawa propozycja, która jest niczym innym niż platformą technologiczną i koncepcją marketingową, która to na bazie informacji i tak zwanej, może nie big data, ale bardziej rich data, czyli inteligentnej analizy danych, które mamy, pozwoli nam dotrzeć przy współpracy z detalistą do konsumenta z ciekawą ofertą, pod warunkiem, że oczywiście konsument tego będzie chciał. Tak to można w skrócie określić.
Dziękuję bardzo. Kolejne pytanie wobec tego.
Dzień dobry, Radosław Boczyński, Satoshi Spółka z o.o. Ja mam pytanie do pani prezes. Jaki stosunek ma Visa do nowego systemu płatności Bitcoin? Czy jakieś korzyści może Visa widzi dla siebie? Jak to w przyszłości widać w Visie?
Ciekawe pytanie. Znaczy, wie pan, ja nie wiem, czy zainwestowano, nie mogę, <laughs> na pewno jako organizacja Visa nie zainwestowała w bitcoin. Nie będę się wypowiadać w imieniu pracowników oczywiście Wizy. Bitcoin to jest ciekawa koncepcja. Czytam różne rzeczy o tej walucie, powiedzmy kryptowalucie, bo tak to najczęściej się określa. I znalazłam ciekawe określenie psychoanalityka bodajże, który określił to jako fantasy object, czyli może nieporządnie spolszczając, obiekt pożądania, czyli coś, co jest bardzo atrakcyjne, ale coś, co jest też nie bardzo wymierne. Może jest wymierne w tej chwili jako inwestycja, bo ta bańka bardzo się powiększyła w ostatnim czasie, natomiast jako waluta przyszłości nie wiem. Popatrzcie Państwo na to, że bitcoin to już nie jest tylko bitcoin, też jest Litecoin, wyczytałam, że jest też Allah Coin, czyli pewnie arabski odpowiednik tego, jest też TerraCoin, jest cała masa podobnych rozwiązań, więc ciekawy fenomen, który na pewno trzeba obserwować, ale w jakim sensie będzie to, czy jest to bardziej jedna z kolejnych ciekawych inwestycji, które mogą być atrakcyjne, ale nie muszą, czy jest to faktycznie waluta, czy w tej chwili kryptowaluta, która może stać się walutą przyszłości. Przyszłość pokaże, przyszłości nie jesteśmy w stanie przewidzieć, jesteśmy oczywiście w stanie ją modelować czy przygotowywać się do niej. Odpowiedzią Visa na wyzwania przyszłości jest to, co Państwu pokazywałam.
Yeah, coming back to your question regarding bitcoins, it's true that it was probably an answer also to the lack of the European economy to answer positively to a southern country like Greece, for example. And people were happy to find in this virtual money, electronic money, crypto money, whatever you call it. But it's probably A short answer to something that will be more phenomenon. The SEPA, which will start, so the fact that we will be able to use euros in a simple way, it will start 1st February 2014. It will accelerate the fact that, and I know that Visa is doing such things, that you will be able to interact with your mobile to make some basic payment, to make some money transfer. But there will be no need to have such solution. But it's true that from an international point of view, this Bitcoin is a threat for the payment industry.
Jurek Cichowicz, Kalokatia. Ja mam pytanie do pana Davida MacLeoda. Jest pan no, jeszcze chyba bardziej doświadczony niż ja w tej branży, bo sądzę tak po kolorze włosów, że niejedno żeśmy już widzieli, ale czy mamy jakąś szansę, abyśmy się doczekali jakiejś prawdziwej innowacji w tym obszarze płatniczym? Bo oczywiście, że to wszystko tutaj możemy sprowadzić do marketingowych sztuczek i różnych słownych eksperymentów, ale w gruncie rzeczy to wszystko sprowadza się do tego, żeby pieniądze z punktu A do punktu B, tak? Ode mnie na przykład tutaj do pana fotografa za prawa autorskie przepłynęły. Ale ciągle ja widzę, że w zasadzie obracamy się wokół tego samego modelu. Czy jest jakaś szansa, żebyśmy zobaczyli coś takiego, żebyśmy powiedzieli wow, jak coś naprawdę takiego innowacyjnego, żeby i pan, i ja, żebyśmy się zdziwili?
Oh. Actually, that is a very interesting question, and my view is probably different to most people. So I wouldn't take this as a forward forecast in any way, shape, or form. But I find that your first point, which is, it's basic, we're just taking money from you and giving it to him. We have to fundamentally remember that's what payments are all about, and nothing's changed in that for as long as I've lived, and it's been a long time. So in that sense, the fundamental thing that we are doing hasn't changed. If you look at the way that we are doing it, then clearly that has changed as electronic channels have piece by piece started to eliminate other alternatives. And in some places, I mean, my old bank, it's just CIBC in Toronto, by the way, I think 99% of all transactions are never touched by a human being. So we have automated and we have done all those things. But here's what I see. What I see is in the developed economies, and I include Poland in this, by the way, what I see in the developed economies is infrastructure already exists for payments. You know, the old Pol card, the new First Aid in Poland.
All of that infrastructure already exists, and the innovation is simply going to be how you use it. So whether it's contactless, whether it's near-field communication, all of that kind of thing. Essentially, you're not going to change the model or who owns that model. So, for example, I talked about the Netherlands before. There was an initiative in the Netherlands called Six Pack, 3 banks, 3 telcos to do NFC. And it was going to take over the world until the 3 banks sat back and said, well, I own all the infrastructure, and the 3 telcos said, I don't know how to make money at this, and it all failed, right? So basically, your first point, which is, we're simply doing the same thing. I don't see massive innovation there. Let me tell you where I do see innovation. I see innovation in places where there is no infrastructure. So if you look for where all the real innovation is occurring, it's occurring in the third world. It's occurring where there is no infrastructure. It's occurring where there is no copper in the ground. It's occurring, and M-Pesa in Kenya was the first one that really stood out, right? Mobile phone technology for banking. I spoke to the head of the central bank there, and they are going to regulate them because there's more liquidity in M-Pesa than there was in the banking system. So there, I think, is where you'll see real innovation. In places like Poland, the UK, the European Union, you'll see innovation at the point of contact. You won't really see innovation anywhere else, I don't think. So I don't know if that's a commonly held view, but it's certainly the one I've experienced as I've traveled.
Ostatnie pytanie.
Krzysztof Korus, Kancelaria DLK. Ja mam pytanie do pani Małgorzaty, bo to, o czym pani mówiła, to się w sumie o tym czyta w internecie z wielu źródeł, ale jak się to widzi na żywo, to zaczyna mózg pracować. Ja przede wszystkim to od swojego codziennego zajęcia analizuję. I takie mam pytanie, bo na ten moment to jestem w zakresie tego, co robi Visa, konsumentem zasadniczo brandu Visa, prawda? Ja dzięki temu w wielu miejscach mogę zapłacić, ale zasadniczo usługę to ja mam od banku. Czy to, co pani pokazała w zakresie właśnie tych spersonalizowanych potrzeb i tych kilka dalszych inicjatyw oznacza, że teraz Visa będzie mi coś osobiście świadczyła, no bo aplikacja to już nie jest martwa karta, bo aplikacja to coś więcej niż martwa karta, prawda? Możemy się komunikować wtedy z Visa, a nie to, co się dzieje tylko przez kartę. Czy ja będę konsumentem usług Visa, czy na przykład ciągle to będzie usługa banku? No bo to też wszystko zmienia od strony regulaminów, zgód i tak dalej.
Ciekawe pytanie, dziękuję bardzo. W tej mierze nic się nie zmienia. Pozostaje pan klientem banku i te usługi i te produkty nowej generacji będą dostarczane i są już dostarczane za pośrednictwem banku. I to jest też fajne i ciekawe pytanie, przetłumaczę je czy przerzucę je na portfel elektroniczny, dlatego że przy tym wszystkim i też przy poprzednim pytaniu, dla mnie na przykład, ja Zgadzam się z tym, co David powiedział. Natomiast dla mnie sporą innowacją przy infrastrukturze, którą posiadamy, jest to dążenie do wymyślenia jednego produktu, który przy konwergencji całego świata technologii, sprzedaży detalicznej, wielokanałowości, tego wszystkiego, w którym funkcjonujemy w obecnym świecie, w którym można się pogubić, prowadzi w kierunku uproszczenia rozwiązań i znalezienia jednego rozwiązania, które pod marką, którą znamy i którą lubimy i której przede wszystkim ufamy, bo pamiętajmy o tym zaufaniu. Akurat środek płatniczy jest tym czymś, co musi oznaczać dla nas pełne zaufanie i dlatego bank jest tutaj szalenie istotny. I wracając do Pana pytania bezpośrednio, jak najbardziej przez bank przy tej konwergencji, do której uciekłam na chwilę, produktem, w kierunku którego my zmierzamy jako spinającego wszystkie nowe produkty, to jest właśnie portfel elektroniczny i ten portfel elektroniczny, który będzie funkcjonował zarówno w sieci, jak i w środowisku fizycznym, w naszym smartfonie, za pomocą którego będziemy płacić, będzie oferowany nam przez bank. I za pomocą również docelowo tego portfela elektronicznego będziemy dostawać oferty spersonalizowane.
Proszę Państwa, serdecznie dziękuję wszystkim prelegentom.